Czekaliśmy, nie? I tak nagle buła na łeb, on dostał, nie? Ja mówię, o kurwa, skąd? <laughs> Wiesz, my tam sobie buzi dawaliśmy, wiesz, ukłony, jak to tam, wiesz, te emotki, nie?
No.
Na solówce. A po chwili detem dostał i potem ona mnie zaprosił do znajomych, bo tego typa zabiłem.
Zarąbałeś go. Dałeś.
Ta, tylko ja miałem teraz pecha, bym dalej grał. Tylko zamiast meda to bandaż mi się użył. I zginąłem poza strefą. Pechesz. Pech normalnie.
O nie, jesteśmy zgubieni.
A jak się spało w ogóle, kolosik? Dobrze?
Krótko. No.
Krótko? No ja też spałem krótko. Ja dopiero poszedłem spać chyba o czwartej czy o piątej.
No ja też jakoś tam nad ranem polazłem. Ale mówię sobie, dobra, dzisiaj sobie zacznę wcześniej, skończę sobie wcześniej, więc tam będę sobie mógł sobie poodpoczywać, czy tam nie, nawet i czy tam sobie browarka wypić, czy sobie coś tam porobić, nie?
Kontynuowałem. Pochillować.
Wychillować dokładnie, bo ostatnio taki człowiek trochę zmęczonawy, ale no, wiesz, każda godzina spędzona przed komputerem to jest kolejna cegiełka do mojego sukcesu, jakim jest kanał Kolosutron Gaming. Ale już bez przesadyzmu, jak ja napierdalam już trzeci miesiąc non stop, bez żadnego dnia przerwy.
Już.
I got supplies.
Trzeci miesiąc. Tak samo jakbyś ty chodził do roboty, tak samo jakbyś ty do roboty 3 miesiące chodził bez żadnego dnia wolnego.
Dziewiątki. No tak miałem teraz. Wcześniej, nie? Dlatego zwolniłem się z pracy.
No właśnie, bo panie, a gdzie życie? No właśnie, gdzie życie?
Bo nie chcieli mi dać wolnego w ogóle. Nawet tygodnia mi nie chcieli dać wolnego. To mówię nara.
Dziwne.
Pracowników pewnie brakowało.
Ja powiedziałem nara, no wiesz, pieniądze były inne, to nawet spore, ja tam nie narzekałem, tylko wiesz, w kółko to samo robiłem. Wiesz, wstawałem rano, kończyłem, nie wiem, o 18, czasami nocki waliłem tam. No to ciężko było.
Kto tu biega? Numer 4. O, jest hajcowany. Zobaczymy, gdzie biegnie. O, jak sobie hopsa.
Cześć.
Przeskoczyłem cię. Patrz, tu jest tajne przejście, o tu, widzisz? O tu, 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 o.
Typów mam. Mam skład, mam skład, mam typów, mam typów.
Kto?
A gdzie jest Ratcher?
Ja mam.
Jak to jest Ratcher?
Siebie mam.
Już idę, tylko
Nie.
A to Racer.
oznacz ich mniej więcej, czy powiedz gdzieś, bo...
Przecież my koło siebie jesteśmy.
Albo to... Nie, typ był, typ.
Nie, to nieźle.
Przecież my koło siebie jesteśmy.
Kurwa, myślałem, kurwa, jakiś klub do mnie przyszedł typ. Nie wiem. Zabiłem go, kałacha miał i uzyk też.
Dzięki Andrzej za lajka.
Nie wiem, dlaczego typy sobie takie niki robią dziwne, że niby to bota, a to typek sobie.
Siemanko.
Strój miał z 14 chyba sezonu, czy czegoś. No typy są.
Ty jak z daleka mnie obija. Nawet nie trafił we mnie.
Bocik jakiś. Klaty dwójki poszukuję raczej, to widziałeś gdzieś coś?
Ja myślałem, że to tego pojechał, to Chris po błota szybkiego. <laughs> Jak wtedy pamiętam.
To Ratcher pojechał.
Ej, pamiętaj, że ja teraz już składów nie gram, gram solo, nie?
O! Nawet kichnąłem.
No typy chyba.
Watch out!
Typów masz?
Zdrówko.
Chyba.
Dziękować. No, klata 3, to była w budynku.
To strzela bocik na pewno. Tam typy wystrzeli, mi się wydaje.
Po lewej! Po lewej!
Gdzie?
Kurde.
Gdzie?
Zacięło mi się.
Enemies ahead!
Tutaj przebiegał, na samym środku, tu jest.
Enemies ahead!
Naprawdę? Nie, no zabrali, no. Strzela człowiek.
Pierwszy go widziałem. Pierwszy zacząłem do niego strzelać. Zabił mnie.
No nie, kolos, no.
Cheat jebany. Widziałeś tego mema?
Jakieś...
Ja nie wiedziałem akurat.
Ojejku, tutaj tu nie ma ten, co się denerwować, czy to zabił, czy nie. Ważne, że żyjemy i jest zabawa.
A, no.
No widzisz, teraz ty mi zajebałeś kilo i nie czepiam się tego.
No bo go zauważyłem, chyba że też go widziałeś.
Ale no, kurwa mać, ale ty jesteś...
Ale dla mnie to nie,
Nie, dobra, nie mam... Nie chcę się z tobą kłócić, serio.
dla mnie to nie jest ważne, czy jest kill, czy nie. Dla mnie jest ważna zabawa, żeby tutaj wygrać, żeby przejść. A ile razy było tak, że my wygrywaliśmy z Ratcherem, Ratcher miał 14 killi czy 11, ten filmik co wstawiłem, a ja miałem jednego killa. Jeszcze miałem AWM-kę, jeszcze przejechał gościu na samym końcu. To co?
Skrajcowanego killa dałem, teraz niech sobie zrobi.
No masz ja gonię typka chyba, to był góry bieg.
To już tak jak mówię, to już nieważne.
Chciałem jeszcze upewnić.
To ja mam tylko patrójkę tutaj, nawet nie zauważyłem.
No, jest bocik.
On poszedł ten bieg, wiesz, z dołu.
Tutaj na domku siedzi. A nie, raczej, oj!
O! To jednak nie bot.
A bo to willa!
O! Gdzie? Raczej?
No to jednak strzeliłem.
Nie mogę oznaczyć, nie mogę oznaczyć.
Przed tobą gdzieś? Przed tobą gdzieś?
Na NW.
Jeden leży, no.
Czekaj, Raczerku. To trzeba zrobić z głową.
Idę.
Leci smoke do ciebie.
Tu za
Watch
Wiem, gdzie są,
drzewem.
out!
dobra.
Jeden za...
Łap smoka.
Nie, tu za drzewem.
Watch out!
Jest.
Czekaj, blokujesz.
Dobra, wycofuje się kolos.
Jeszcze jeden smoke. Jeszcze jeden smoke.
Jeszcze jeden poleci.
Chodź tu. Tu.
O, jestem safe.
O kurwa.
Poczekaj, Crispon.
Jebany skurwiel rzuci z daleka.
Poczekaj, na razie.
On za drzewem, ja go widzę.
Podbiega, podbiega, podbiega od prawej.
A nie ma smoku.
Prawej.
Ja rzuciłem jeszcze jednego. Masz apteczkę?
On kolegę podnosi.
Masz apteczkę, Racher?
Mam.
Masz. No dobra, Racher się
Jest na kamieniu tutaj.
Watch out!
Widać banie mi.
Wycof kolos teraz.
O, dobrze, Zuzi, jest typek, jest tam.
Raz.
No.
Kurwa, jak nawala.
O.
To lecę niżej.
Aj.
Zblokowałeś.
Raczej <laughs> na pełnym skillku.
Zblokowaliśmy się.
Wycofaj, wycofaj. No nie wiesz,
O kurczę.
jak strony wzięli.
Nie, tu bardzo źle.
Jestem safe, cofam do tyłu. Jestem safe jak coś.
Mocno obity był.
Złapie mnie ktoś, Raczej, złapiesz mnie? Albo kolos?
Tak, jesteś blisko mnie. Chodź, bo tam było z lewej i z prawej bili. Z lewej i z prawej bili.
Ty masz fragę właśnie. Crispo, masz fragę.
Z willi mi się. No wiem, bo kolegę włożyłem też.
Nie no, tam dobrze, tam trzeba było się cofnąć, bo...
Dobiłem komuś.
Ja nawet
Nie mam klaty i kasku już. Kiepsko jest.
ja nawet nie wiedziałem, skąd oni strzelali.
Gdzie on jest?
Ja nawet nie wiedziałem.
Lówka to była i drugi jest tu.
Watch out!
Powinien przynajmniej być. Jest tam. Leży, dobra, wszyscy
Willi.
Dobra.
leżą.
Raczej z willi na kurwa jakiś chłop jeszcze z Uzi.
To jeszcze na willi są, dobra.
Tak, z willi jeszcze. Z willi jeszcze, bo mnie poubijał.
Ta, jeszcze na willi jeszcze jest.
Prawie padłem.
Ja chcę
Raczej dostałeś kilka, nie? Dobiłem tobie.
fuzję.
Czekaj,
Miał snajperkę? Nie miał. A,
czyli ten po prawo już jest...
Biorę tego getleka.
lipa.
Ja mam 60 piątek, jakby ktoś chciałby mi rzucić trochę piątek, to ja przygarnę. Jeżeli nie, to będę bił z Thompsona.
Przyjmę klatę i kas, bo nie mam w ogóle. Jestem na strzała.
Ja mam tego 35. Bo teraz wywaliłem umpa.
A no to nie. Nie, no to Thompsonem będę grał. Podchodzimy do tej willi. Raczej jak sądzisz?
Jaka snajperka jest w ogóle?
I got supplies.
Z Uzi chłop strzelał, z willi.
Nie.
O, to czwórkę zgarnę jak na razie.
Przy murku gdzieś był raczej, wiesz, po lewej, o gdzieś tutaj z tej strony był wcześniej.
Enemies ahead.
A teraz już nie wiem, gdzie on jest. Tam samochód nas stoi raczej, na pewno są.
Był gdzieś tam.
Co robimy?
Nie wiem.
Dobra, dawaj, czy tam mamy samochód.
Palimy gupa. Ja mogę im tą oponę przebić chociaż w tym aucie.
Dobra. Chodź, Ratcher. Przyjdź tutaj szybko.
Dobra. Co jest grane? To idziemy zobaczyć? Czy nie?
Idziemy chyba, mi się wydaje, nie będziemy jechać.
Czekaj, nie poskakiwaj.
Obić dookoła, albo a, B.
Zobacz, tam to się... Dobra, tu wchodzę tędy.
Nie, może strzelał ktoś.
Strzelał jeden typ z lewej, właśnie z Uzyka i tamci dwaj strzelali z prawej.
O, ale mnie przestraszyłeś teraz.
Albo stąd zwiał już.
No, blokujesz mnie. Siup, siup.
Kompensator do Erek tutaj leży.
I got supplies.
Jak to poprzednie oponki? Hajcowany.
<laughs> No co?
Raczej chciał jechać, a tu klops.
No tu nie ma auta w tym garażu? Nie ma. Ale pestek ma mało, nie? Masakra.
No też. Co tutaj masz? <laughs> A, nic.
Dobra. O, siódemki jakieś były.
Ja mam tylko trzy magazynki
<laughs>
Dobra, jedziemy.
niestety.
Dawaj, dawaj, wbijaj, wbijaj. Wbijaj, Przemysław.
Przemek. Przemek, ja? Przemek i tyle. <laughs> No to fajny ten Przemek.
Jak będzie Adamie miejsce, ja dam znać. Ja zawsze daję znać, jeżeli będą jakieś tam zmiany. Ja pamiętam, ja widzę, kto jest na czacie. Ja
Jeszcze jeden mecz zagram i tak ja idę kolos wygrać, więc no.
wszystko obczajam. No spokojnie. To też ode mnie zależy, czy ja chcę grać składy, czy ja chcę grać duoski.
Nie pchaj się, Crispo.
Siema bocik.
Tak to już było, lutowane.
Albo nie bocik. A to frajer.
Przy dropie są, przy dropie są. Tu biegną.
Watch out! Marked a location.
Biegnie tam chłop. Został. Raz, dwa.
Kurwa.
Trzeci.
Ale
Watch out!
Uciekł za murek.
razem podjeżdżamy, nie? Chyba.
Mam pestek dużo.
Samochodem czy na piechotę?
Tam jakieś piątki były? Crispo?
Nie. Nie było niestety.
No, bo no to wszystko wzięli, będę. Ale MK chociaż była.
Nie, ja nie wziąłem nic. To jest najważniejsze.
MK chociaż była.
Cały czas za tym murkiem.
Dobra, może być.
Cały czas.
Tam widziałem jedną osobę.
Dobra,
Jak na razie.
Enemies ahead!
Nie mogę oznaczyć, przepraszam, bo jestem na zjebanym emulatorze, nie oznaczę wam.
Może ich być więcej. Dawaj, lecimy na nich.
Marked a location.
Tam?
A.
nic nie ma.
Uważaj, Crispo.
No właśnie.
Kolos.
Jest gość!
Tutaj, tu w budynku jest.
Za murkiem.
Watch out!
Na niebiesko ubrany, chyba snajperkę miał.
No właśnie do budynku teraz bił, widziałem go. Ej!
Czekaj, spokojnie, spokojnie. Wszyscy?
Uff, dobra. Nie, jeszcze jeden gdzieś jest.
W budynku jest.
Dobra,
Powaliłem typa jednego.
A, tutaj raczej jest, no.
ja podnoszę zhajcowanego.
Watch out!
Już jest podniesiony.
Dziewiąta. Pali mi banie zdjął.
Wszyscy.
Mam fraga, dobra.
Wszyscy.
Black Benio. Bendo. <laughs>
Tu macie dużo rzeczy.
Czekaj, tam gdzie Crispo, tam był mój typek.
O! O! Ja tutaj swojego zabiłem.
Ło!
Zabieram mu rzeczy wszystkie.
Może mi kichnął.
Macie tutaj wszystko.
No nie ma nic ciekawego. Co on tam ma ciekawego?
Jakie twoje rzeczy?
Nie, no tylko...
A masz chłopa chociaż?
Nie.
To te snajpy? A ma ósemkę
Nie ma.
Ja mam coś fajnego.
swoją. Ósemka i MK14. Nie, no 14.
N24 i mój miał N24 i tak MK14 miał. Typy, typy!
Auto!
Ratchet!
Jedna osoba. Ale dostał. Jest strzał. Jest zabity! <laughs> Dobrze, kurwa.
Ale... Kurde, obity chłopak był.
Ale był obity, ty.
No ale no co, czekaj, ukradliśmy ci killa znowu? Już nie rozumiem, <laughs> Patryku.
Nie.
Nie, no to udało się.
Ale ja tego go obijałem, nie?
A kto
Nie, udało się go zabić mu.
Dawaj, lecimy zobaczyć, czy mamy luty.
tak nakurwiał z MK14 na tłumiku?
Ja obiłem go.
<laughs>
Ja obiłem go.
A nie mamy to auto żadnego? Ty, nie mam boostów żadnych.
Ale no jak mówicie ty, to trzeba strzelać, nie?
Chodź, ja mam wszystko, ja mam wszystko, ja zajebałem, Przemek, chodź.
Ale...
Przemek, masz
A gdzie ten trzeci był jeszcze?
dwa takie.
Ktoś chce supresor do erki?
A ten trzeci to ja nie wiem.
No gdzieś chyba tutaj, nie? Tu w budynku gdzieś.
Dzięki Szymon, dzięki Adam. Calejeczki. A ja nie wiem, gdzie on był.
Klara, Racher.
Enemies ahead.
310.
Ja będę jechał, dawaj. Ja będę jechał.
Oj. Dobra.
Dobra, nie? Znajdę tylko trzeci jeden.
Dawaj, dawaj Przemek przez SZ.
Coś tu.
Dwie flary.
Trzy.
Wy będziecie napierdalać.
Trzy.
Ja będę was woził tak jak Kubę. Tak jak się Kubę woziło, jak konkurora wbijał. Jest przed nami. Czekaj,
Dobre nie. Te domki na blisko.
nie, wy snajperki macie, więc troszeczkę...
Ja mam. Ja też mam, ja mam snajperkę.
Racher też ma.
Ja mam kałacha i
No.
Od lewej.
grubemkę, ja mogę jechać. <laughs>
Tutaj.
Ja mam M24 i MK14.
W domkach są, no.
Musimy się tutaj zatrzymać, jeżeli chcemy.
No tak.
Musimy się tutaj zatrzymać.
Nie, ja bym pojechał na... Ja bym tam pojechał, bo lepsze będzie ten strzały.
Strzały są już. Już są skręceni chyba.
Jedziemy.
Nie, no już nie, już musimy tak.
Tylko nie strzelać w nich, jak zauważycie. Chyba że pewny kill. Bo przez open biegniemy.
No właśnie, Krzysztof.
Racher, może pojedziemy na górkę, co? Z górki się lepiej ostrzał.
Nie,
Już są tutaj
Nie.
ale my już na środku jesteśmy.
blisko do nich.
Jak już odpalisz to auto, to mamy pewną dyntkę. Czy ja? Bo oni już dobiegli.
Mam nejdy.
Jeszcze chwila, jeszcze chwila.
Jeszcze na lewo wali ktoś?
Dobra, już! Nie był sam chyba, czy od razu padł? Nie,
Nie wiem właśnie.
to on chyba od razu padł. Tak, od razu padł przecież.
I to idę po AWM-kę.
Przecież on od razu padł, Racher.
Koledzy, na daleko, 250, 250 typy.
Enemies ahead.
Racher.
MK14. I krowa. Dawaj mi tą krowę.
AWM-ka tam chyba jest.
To bym wziął tą AWM-kę nawet.
Czy ja mam...
Ja też MK14. Idę.
Uciekają nam.
Mamy to auto? Mamy to z tyłu auto, nie?
Enemies ahead.
Scope szóstka, scope czwórkę wyrzucam.
Uciekają nam tam jak coś.
O, AWM-ka.
O. No właśnie wiem.
Dobrze, że na trójce byłem.
Jest tam chłop, no.
Dostałem.
Strefy nie mamy.
Podjedziemy.
Ja się na OB. O, na OP nie biegnę. Walić to. Ja dam wam smoki, żeby było.
Tutaj są.
Enemies ahead!
Dobra.
Dostał. Za kamieniem.
Enemies ahead!
Dostał. Dostał ode mnie raczej z tego kara. Ale to
Dobra, strefa idzie, strefa idzie.
nie był taki mocny cios niestety.
Tu jest autko, nie wiem, czy do autka wchodzić.
Do auta, tak, będziemy jechać.
Smoki tam widzę.
Do strefy, chodź, jedziemy.
Biegną, biegną.
Albo biegniemy. Chodź, schadzowany, podjedziemy ich, bo to dwóch typów tylko.
Obici są.
Dobra, wal do strefy. Nie.
Obici są na low. Oni są obici na low.
Dobra. Pamiętajcie, że to nie tylko oni są tutaj. Że to nie tylko tamci są.
Dobrze.
Dobra, wszyscy. Wszyscy? Czy nie? Wszyscy, nie?
Ja bym tą AWP zgarnął. Tu dropy w ogóle tu przed nami.
A zobacz, gdzie Ratcher podąża. Wpadł na ten sam pomysł.
Gdzie ich zrobiliście teraz? Po strefą pewnie.
Raczej.
Krowa jest.
Dobra, tam nie ma typów. Myślałem, że typ tam sobie jest, ale niestety. Jakaś tekstura głupia.
Ja mam ósemkę w ogóle.
Ja mam ósemkę skopa.
Nie wiem, po co mi ona.
Ja mam ósemkę.
Jak nie ma tu krowy, co kłamiecie.
Zajebałem.
<laughs> Zajebałem, zadowolony jeszcze.
Tylko M-kę. <laughs>
<laughs> Jaki zadowolony, że zajebałem. Trzymaj się. Mam krowę.
Już nawet, proszę pana, przeładowana.
O, ja tu znalazłem piątki, ja już zbieram tyle piątek, ile mogę ogarnąć.
A po co to komu? Ośmiu typa.
Mamy strefę.
O, i ośmiu typa, gdzieś na bardzo blisko.
No. Tu mogą być typy.
Enemies ahead!
Przykład.
Ja idę na zwiat.
Po prawej stronie gdzieś ma... Ty, bo tam dwa auta stoją koło siebie, nie?
Enemies ahead.
Ogółem. Tak bekowo, nie?
A po co to komu?
To nie są respy.
O, laguje mnie teraz. Co się stało?
Watch out.
Jakaś tekstura tu jest dziwna.
Mówię o tych samochodach właśnie. Jadą, jadą, no, są tam typy, jadą.
Gdzie?
Nie.
Jadą. Tutaj wyjeżdżają.
Enemies ahead. Watch out.
To full auto na położeniu się.
Trzecim.
Najlepsze będzie, tak, Raczerku?
Tak, tak.
Nie wiem, wyjechali, a ty już ty nie widzisz?
<laughs> Piwko sobie pij.
Nie, stoją.
A tam dwa samochody są, a był trzeci, oni trzecim wyjechali.
Trzy. Trzy są. To są trzy.
A trzy no. Dobra, widzę już trzy, ale nie widać ich, nie respią się w ogóle u mnie.
Zatrzymali się.
Nie renderują się u mnie pogorani.
<laughs> Spadłem z dachu. Chodził, chodził.
Idzie strefa?
I się spierdolił.
U nas? U nas? Jest u nas strefa, dobra. O, oni się... O, już widzą typów. Oni mają typów w ogóle.
Burak jest. Znów Burak, nie wiem. Jakiś popularny nick.
Z Burak zabił. 4 na 4, no, czyli cały skład został. <laughs>
Ten burek cały skład rozwalił?
Tak, sam.
Jednym full auto, bo właśnie.
Solo gra. Czyli solo gra pewnie. Sam.
O, macie tutaj rzut.
Enemies ahead.
O, zrzut nam niepotrzebny teraz.
I jednym full auto rozwalił cały skład XD. Może byś otworzył.
Nie no.
A może Przemek będzie chciał zlutować, pisane przez SZ.
Przeładowywał.
Szyj. Bez szyję.
Marked an airdrop.
Przemek, nie chce mi się.
Marcin Airdrop.
Jedzie, jedzie on. Jedzie do dropa.
Watch out.
I tutaj biegnie ktoś do dropa.
Watch out.
Schowam się, no. Drop za górką.
Watch out.
Tamty jeździ jeszcze cały czas.
Pobiegnie, będzie bieg. Dwa samochody. O kurde. Dwa samochody jadą.
<gasps> Trafił!
Ale zdjąłem typa w samochodzie, kierowcę. Lol.
W którym? Tego dobiję.
Watch out.
Jechał. Ja pierdolę.
Wow.
Tam były 4 auta w ogóle. Ja mogę iść na prawo zobaczyć.
Smokują się.
O, tu jest w domku.
Nie wiem, czy to będzie strefa.
Enemies ahead.
Za kamieniem. Za tym.
Enemies ahead.
Headshot.
Jadą. U mnie są. Naokoło jedzie. Próbuję naokoło.
Tam... O właśnie, za tym kamieniem, Crispo.
Enemies ahead.
Tam jest dwóch na dole, obitych. Tutaj.
Marked a location. Watch out.
Jeszcze jeden się Co? Przez skałę mnie zajebał. Dobił.
Nie ma. Nie weszło za kolegi, frajerze. A musisz uleczyć, kolos. Dobrze, czekaj, uleczę się.
Dobra.
Idę.
Chuj ci na kurwę.
Tu jeszcze jeden kampi, pamiętaj. No dobra.
Watch out.
Jeszcze jeden.
A! Jest ode mnie, mojej strony jest, od mojej strony, od lewej.
A mogę się uleczyć?
O tu raczej gdzieś jest.
Enemies ahead.
Ulecz się.
Oj chuj, kurwa.
Zapisane.
Kolos jest za drogą jak coś. Przebiega przez drogę, kolos. Będzie przebiegał przez drogę zaraz, poczekaj. A, on wycofuje, cwel jebany do tyłu. Bardziej. Tu jest.
Enemies ahead.
Przebiega przez ulicę już do nas, kolos. Przez ulicę przebiegł kolos, jak coś.
Idę podnieść jedną osobę.
Pójdzie na 70, ustaw się za mną.
Po lewej stronie. Po lewej jest kolos, po lewej chyba idzie.
No on będzie przed nami teraz, dlatego tak się ustawiłem.
Za kamień, albo nie, teraz za kamień, nie wiem, czy zdążysz przebiec. Próbuj, kolos. Uważaj, bo on może tu gdzieś być.
No tak, bo słyszę go nawet.
Przed wami. No, czyli już...
Smoki do przodu, bo i tak musimy iść.
Nie mam smoków, nie mam nic.
To... No, na tej domku będzie, nie? Pewnie. Ale szczerze, jak myślisz?
Możliwe. Nie, teraz pełne skupienie i tak bez gadania.
Macie smoki?
Nie mamy żadnych smoków. Nie mam nic.
Dobra.
Ani z...
Ja się mutuję.
Nie wiem skąd. Na dachu gdzieś. Nie wiem skąd. Oj, ciężko, ciężko. Wszystko w twoich rękach.